Ty nie wejdziesz do mojego auta, ty ja nie, nie jesteś artystą. Ja muszę wejść. jesteś Marek, Ucieńca, Marek. Marek wejść. A nie wejdziesz do mojego auta. Dlaczego? Nie, nie, jest, nie, ty nie, ty nie jesteś. jesteś artystą. Jestem artystą. Nie, nie jesteś jak... modelem. Czyli też jestem artystą. Nie jesteś modelem. Jestem. Nie wejdziesz do mojego samochodu. Wejdę. Uwaga! Film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Marek najprawdopodobniej robił zdjęcia gejowi, który później dobierał się do niego. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania. Masz mój stary aparat? No mam twój stary aparat, po co ci on potrzebny jest? Daj, siema, jestem Marek, dzisiaj zaczynam kolejną pracę, bo jak widać skończyłem przed chwilą tą, w której byłem przed chwilą i teraz zostanę fotografem, więc... No, musiałem się jakoś ubrać, tak? Będę musiał również zmienić troszeczkę swoje nastawienie do życia. Będę musiał być taki bardziej delikatny, bardziej czuły, bo będę dzisiaj zachowywał się jak prawdziwy artysta. Ukończyłem dwuletni kurs, i Kiedy? No teraz, no, kiedyś tam ukończyłem, ale wiedza pozostała. Specjalnie się ubrałem i dzisiaj będę robił zdjęcia dziewczyną. Wcześniej już dałem ogłoszenie, aby przychodzili na darmową sesję zdjęciową. I pamiętajcie jeszcze o tym, że jeżeli na moim kanale będzie, mów. 3 miliony subskrypcji. To wtedy kamerzysta? No zdejmę worek, no. Dokładnie. 3 miliony subskrypcji i kamerzysta zdejmuje worek. Ma Marek, znaczy, ale ja się uczynka. boję, że oni to za szybko wbiją. W sensie oni bardzo szybko to wbijają te subskrypcje i zaraz będą się osiągnąć ten worek. Cóż kamerzysta? Mi zależy na tych 3 milionach. Wszyscy o tym wiedzą. Wybijają oczywiście szybko te subskrypcje. I jeżeli będą nadal tak szybko wbijali subskrypcje, to ja będę zadowolony. No dobra, no, no w sumie ja też będę zadowolony, tak. bo z koła dostanę. Dobra, to w takim razie... No niestety kierowcy dzisiaj nie ma, Marku. Niestety kierowcy dzisiaj nie ma, ponieważ ma wolne weekendy i czasami jeszcze dostaje ode mnie wolne... A dlaczego w ogóle weekendy? dajesz mu wolne, a mi nigdy? No bo ja go lubię, jakby na to nie patrzeć. On jest w porządku dla mnie. Nie. Aha. Także muszę sam otworzyć drzwi, nie? To jest najgorsze, szkoda, że go nie ma. To co? Zapraszam do oglądania. Marek, co robisz? Ty, pokazać wszystkim twój ryj bez worka? O! Oh. kamerzysta bez worka. Powiem ja ci tak, to mi się nie podoba to, że ja tutaj, jako profesjonalny fotograf, muszę stać i czekać. Zwłaszcza, że ubrałem dzisiaj yy, tak zwane yy, Cieńsze buty, tak, żeby po prostu ludzie, którzy przychodzą na te zdjęcia, potrafili się utożsamić z tym fotografem. Bo mimo, że mam ten certyfikat. Jaki ty certyfikat to, masz? Że jestem fotografem, to Aha. oni muszą po prostu widzieć po tym, jak jestem ubrany i jakie mam buty. Rzeczywiście ja im wykonam dobre zdjęcia, bo im zrobię dobre zdjęcia, tak? Więc to. No nie, jest Marku, dobre. Ja nie wiem, czy to są w ogóle przyjdzie, bo daliśmy ogłoszenie, że robisz foty za darmo laską. Kamerzysta. Ja nie robię nagich zdjęć, ja robię normalne zdjęcia, jako profesjonalny fotograf. I po prostu powinni wiedzieć, ci się znać. Tak, ja przysłałem te zdjęcia. O, cześć, przysłałem się zdjęcia, cześć. O, hej, kochanie, hej. Ale co, może ja się troszkę tutaj rozejrzę, bo wiesz, to tak fotograf każdy tu musi zobaczyć. Spodziewałem się czegoś więcej. Ty sądziłeś, że, że tutaj robimy zdjęcia, tak? Ja jestem fotografem, tak? I po prostu tutaj od razu widzę, że to tak nie nadaje się do tego. Nie, nie nadaje się, to jest oczywiste. Zgodzi się ze mną, prawda? No nie wiem, no gdzie na zdjęcia dałeś, że dla każdego zdjęcia za darmo. Jak y, pierwsze zdjęcie nie wyjdzie, to ja mam po w dupie i dalej więcej zdjęć nie robię. Żeby było jasne. Bo ja nie będę tutaj stał nie wiadomo ile czasu robił te zdjęcia, dlatego zrobimy jedno zdjęcie. Jak nie wyjdzie, no to ja tu pieprzę. Chodźmy zrobić zdjęcia. Patrz. Basz, widzisz, te widzisz te drzewa? Widzisz, jak ono wygląda? Tutaj zrobimy zdjęcia. Chodź, chodź, zapozuj tutaj. Ale to drzewo, to nie jest sesja świąteczna. To no, jest dobra, Sesja to... styczniowa. Robimy zdjęcia przy drzewie. Zrobię zdjęcia profesjonalne. O, jestem fotografem tutaj. Ale na tle tych samochodów? Spokojnie, spokojnie. Tutaj będzie rozmyte. A ja potrzebuję, żeby światło mi wpadało do obiektywu, żeby te zdjęcia wyszły. Ostre jak żuletka Marek, ale na odwrót się robi, w sensie pod światło się robi jesteś operatorem, kamerzystą, ja jestem fotografem Tak, weź to tak drzewo, obejmij, obejmij to drzewo O tak, i może jeszcze tak się do tyłu o, nie, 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 tutaj, z tej strony stań z I strony. tak wiesz, tak, tak do tyłu tak, że, Jak już chciała, to trzeba tak? schwycać, tak? Chciała. O, idealnie, idealnie Idealnie, o, czekaj, czekaj, czekaj O, ale no zdjęcia jest to jeszcze jedno, dobra Chodź obejrzymy zdjęcie Ty, widzisz to? Nie no dziewczyno, ty się nie nadajesz no, Jak te zdjęcia wychodzą? Jakieś rozmazane? Ale to ty Marek rozmazałeś To jest, to zdjęcie jest rozmazane No dziewczyno, weź zdejmij tą kurtkę, bo ta kurtka wszystko zasłania Dwa lata się uczyłem na fotografa. On ci potrzyma kurtkę No ustaw się dziewczyno Jak tutaj zdjęcie na mnie wyjdzie, to ja są idę O, o, widać, widać już teraz dobrze a weź to drzewo obejmij jeszcze raz, o jeszcze raz obejdź. Tak, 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 z tej strony I Idealnie, idealnie, idealnie Zobaczymy Czy, czy ty to widzisz? Ty wiesz, to zdjęcie? Bierz tą kurtkę o Już zakładam Marek, ale co robisz? Marek, co robisz? To jest zbrodnia Jaka zbrodnia? To jest zbrodnia Ta, ta dziewczyna chciała dostać darmowe zdjęcia Nic się ode mnie nie dostanie Żadnych zdjęć nie będzie Tylko mój czas marnuje Idzie. Witam, jestem z ogłoszenia O, cześć Poprzednia dziewczyna niestety nie nadawała się do robienia zdjęć, dlatego przyszła teraz kolejna. Cześć. Cześć. Witam. Jestem Jest... Julka. Jestem Marek. Jestem ogólnie tutaj fotografem, dwa lata robię zdjęcia, jestem prawdziwą artystą Dlatego chcę, żeby te nasze zdjęcia wyszły jak najlepiej Dlatego no muszę Cię najpierw obejrzeć Weź się jakoś tutaj zapozuć, bez aparatu No dobrze, pierwszy raz jestem na takiej sesji, więc możesz jakoś nie ważne. pomóc Nieważne, modelką może być dobrze. każda dziewczyna Weź zapozuć jakbyś nie chciała po połknąć niebo o, Tak, zrób to tak dobrze. Tak? To ja obejrzę tutaj Łykam niebo Nie, nie nadajesz się e, To co, mam zmienić nogę? Co, co nie nada, no Zapozuj inaczej, e, dziewczyno. Czy, czy po prostu może usiądę? Dziewczyno zapozuj, jak ty modelką um, jesteś, to modelka się sama powinna ustawić. Tak jest OK Nie, nie, nie. Nie, nie, Bo to z... bardziej artystycznie, tak? Można wejść tutaj i usiąść. Ja tak, zrobię tak, zdjęcia, dobrze. Dobrze. zobaczymy czy się nadajesz. mam Muszę wystawić jedną nogę, wiesz? Tak, tak będzie okej? Okay? Nie wiem, moim zdaniem to słabo wygląda. Ja dwa lata się uczyłem, ja mam certyfikat, jestem fotografem. mi. Jesteś modelką, sama się powinna ustawić, ja zrobię zdjęcie. Tak jak, ale nie ja, tak ja ci mogę powiedzieć, jak ja widzę to zdjęcie. Dla mnie to zdjęcie będzie zatytułowane Niebo jest smaczne, także połknij je, połknij. Patrzcie w niebo, na te piękne chmury. O, zobacz, patrzcie. Patrz. No cudowne. Ja zdjęcia teraz robię. Dobra. To mam patrzeć na niebo, tak? Patrzcie, patrzcie na niebo, ja już chciała je połknąć. O, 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 o. Robimy zdjęcia. Dziewczyno. Skąd tak, ty żeś tak się urwała? Wyszło, skąd ty się urwała? Ale przecież no, ono to jest, jest skandal! jest przecież... rozmazane. To jest skandal, zobacz. Nie potrafi zapozować. Co, to to nawet nie jest ostre. Nie? Dziewczyno, czemu tutaj przychodzić? Trzebaś mieć zdjęcia za darmo, nie będzie żadnych zdjęć. Przepraszam, ale ja mówiłam, że nie jestem modelką. No to zapozuj mi inaczej. Usiądź, może, nie wiem, może. jak A może nie umie... Jak nie umiesz połknąć jeba, to połknij trawę chociaż, nie? Ziemię połknij, cokolwiek połkni. Beton, cokolwiek. To masz pokazać, że coś jesz, tak? Mhm. A nie, że stoisz po prostu. To może będę gryźć palec. No to gryź palec, <todgryźć> jak widzisz to, jak widzisz, że gryziesz palec, to będzie, że żre skórę. Sk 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 Okej, okay, to spróbujmy jeszcze raz. Myślę, że teraz się uda. To jest Rozumiem że masz super wizję. Jedz palec. Okej. Okay. Jeszcze jedno znowie. Zobaczmy teraz jak wyszło? wyszło. No i znowu nie wyostrzyłeś. Widzisz to? Nie. No nie jest wyostrzony Marek. Ile tutaj zjeść zrobiłem? Nie, nic tego nie będzie. Nie, nie nie pokazać. Wydaje tego. mi się, że jesteś trochę nadęty, przepraszam, Słuchaj, nie znamy się. Ja ale... jestem artystą, ja jestem artystą, ja widzę co tutaj musi być na tym zjeciu. Ty miałeś zjeść, ale cały ty mi nie świat. Ja cały nie chciałeś nawet, Cały świat zjeść. miał być w Twoich rękach, w twoich ustach. Dziewczyno, weź stanie chociaż... Po obok tego drzewa, drzewo sfotografuj, jak ty je potrafisz stać. Obok drzewa, drzewo będzie... Ona to tutaj... może na pewno. Ja to Wsumme, teraz się uda. No, na, na... albo weź się tutaj połóż. Dobrze, a może mam się rozebrać? Nie, nie, nie robimy tutaj Aha, sesji dobrze. erotycznych. Dobrze, dobrze, Rozumiem. Zrobilibyśmy sesję erotyczną, jakbyś e, tutaj jak umiała... Z pozostań, przodem czy tyłem? Bokiem? E, jak chcesz, ja dobrze, i tak położę tutaj położę na drzewo tak jak, jakbym patrzę. leżała na polanie, tak? Tak, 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 dokładnie, dokładnie. Leżę na polanie. Dobrze, zdjęcie. Jak to wyszło? Ja Patrz na to. A może zmienię pozycję? Co ty Marek lubisz? nie nadajesz w ogóle tego. <noise> Jak tutaj nawet ciebie nie widać na tym zdjęciu. Ty chcesz mieć za darmo zdjęcia ode mnie. Ja słyszałam, że będziemy. Ciebie na tym zdjęciu nie widać. To nie? może jestem wampirem. Patrz, to ja mogę sobie stanąć tak, zrobić zdjęcia i mam lepsze zdjęcie. Bo tutaj jeszcze twoja kurtka. Ale pan mnie jest naprawdę stresuje, nic Nie. Nic nie wychodzi ani jedna fotografia to, i to się ja nie, nie uważam, że to jest z mojej winy. Nie nadaje się dziewczyna do robienia zdjęć. Nie nadaje się. To ja stanę. Pani już będzie lepsza, bo tutaj ja fotografuję. Mili, chciała sfotografować silizm. Ja to idę. Przepraszam, ale naprawdę chciałam spróbować. Yy, sorki za niego. Przykro mi, naprawdę. No nie wiem, sorry. Sorry, że tak wyszło, nie? Co Marek, nie wyszło. Jak następna osoba się nie nada, to ja wolę te zdjęć. Nie będę robił już tych zdjęć. Jak następna osoba jak się nie nada, to ja sam do domu, nie będę robił nikomu zdjęć za darmo, tak? No dobra. To czekamy na kolejną osobę. Gdzie jest ta kolejna osoba? Cześć Marek. Co? Ale... To, ej... Słysza, co? Jest to właśnie sugłoszenie. Ale miały być całe dziewczyny. A mogę być Czemu ja... Czemu ty mnie pocałowałeś policzek? Bo wiesz, fajny jesteś. Ale miała być dziewczyny do zdjęcia. Ja nie przyjmuj się. A ja, ja tutaj robię sesję. Ja może być tak. Już no u ty nie jesteś modelką. To tylko, tylko ty zdjęcie. Ale to tylko zdjęcie, słuchaj. Ja mam ci zrobić zdjęcia? No jasne. A jak ja mam ci zrobić zdjęcia? Jakie no mam fotografy. dziewczyny, mogę fotografować. Tylko. Ty wszystko umiesz. Dwa lata się uczyłem na fotografach. Tyle wystarczy. Daj mi się zastanowić, bo ja, bo ja nie wiem, ja muszę mieć jakąś wizję na ciebie, tak? I czemu ty mnie w ogóle pocałowałeś? Dlatego nie rozumiem. Dobra, pomijmy, ja ci zrobię te zdjęcia, okej? Okay? Dobra. Bo, bo ja umiem zrobić zdjęcia każdego, tylko ja muszę mieć jakąś wizję na te zdjęcia. I mnie już troszeczkę podirytowałem. Swoim zachowaniem. A nie denerwuj się, maruj. Nie ma spokojnie. Nie, ja jestem foto spokojnie. fotografem i zamierzam dobrze wypełniać swój zawód, więc, więc jakby zrobisz sobie te zdjęcia? Tutaj, tutaj, tam może chodźmy. Tutaj tu, tu, jest drut, tutaj nie można zrobić zdjęć. Ja ci zrobię te zdjęcia, tylko zachowuj się spokojnie. Dobra, no. Spo spokojnie się zachowuj, bo no, robimy te zdjęcia szybko. Dobra, słuchaj, kolego. Na schody, tutaj na schodach zrobimy zdjęcia. O, już Ciebie widzę na tych schodach. O, Usią usiądź tam na tych pomysł. schodach. Usiądź na tych schodach, tak jakbyś chciał te schody mieć na własność dla siebie, tak? Musisz iść obok barierki, że wiesz, że tak się trzymasz, tak, taki silny jesteś, że się trzymasz tej barierki. O, idealnie, idealnie stoisz. O, już ojebie cię. Króleczkę zdejmę. Tak chcesz? Ale wy, wy się ubierz, bo to jest Co, zimowa ty, sesja. Gorąco jest. Mam ci zrobić takie zdjęcia? Dobra, słuchaj, ty mi powiedz, czy ty jesteś na tyle kompetentnym modelem, żeby mi dyktować, tak? tak. Uważasz, że to będzie dzieło sztuki, jeżeli zrobisz takie zdjęcie? Tak, jestem bardzo przekonany. Dobra, to ustaw się. Dobrze. Ja ci zrobię zdjęcie. Ustaw się. Jesteśmy obydwoje artystami, tak? Obydwoje czujemy to, że chcemy zjeść te schody. Tak, sobie. Tak. Zrób zdjęcie. O, o, robię zdjęcie, o. To... Wyszło? Super, prawda? Zobacz. Ale super. Nie, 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 to nie jest jeszcze to. To nie jest jeszcze to, to. połknąć barier. barierkę. To musisz tak się trzymać, jakbyś, jakbyś chciał połknąć a bo ona była cała twoja. No jasne, czynka, ale nie mogę Ale nie, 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 barierkę, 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 barierkę. Się, Marek, słuchaj, gdzie ty uciekasz? Marek, chodź. Marek, chodź Marek, no nie, uciekaj! Marek! Tam już jest staję, sam z tymi chodź! Marek, chodź tu! Co tu się eee. kurna dzieje? <laughs> Ej, to już jest staję, ty Chodź tu! Weź, no mu coś powiedzieć. Nie stresujesz. Ja muszę tak nie robić. tak. Ja ci obiekt. A ci zrobię zmień, ale zostań. Dobra. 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 Jestem artystą. Te pewno? I ja muszę zmienić obiektyw w samochodzie. Dobrze Chodź zmień mi obiektyw. Szybko. No, z... Szybko. Tak. Ja czy ja muszę sam? Dobra. Muszę sam zmienić obiektyw. No ty do mnie, bo ja wybiorę i dam Albo ty chodź, a ja już sam Dobra, ciekawe. Do samochodzie zmienić obiektyw. A ty nie wejdziesz do mojego auta, ty ja nie, nie wejdę. jesteś artystą! Ja muszę wejść! jesteś Marek. Marek. Marek! Muszę wejść! A nie wejdziesz do mojego auta! Dlaczego? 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 Jest. A nie A jesteś artystą! Jestem artystą! jesteś, jesteś jak... modelem! Jesteś? Też jestem artystą! Nie jesteś modelem! Jestem! Nie wejdziesz do mojego samochodu! Wejdę. Wchodzimy! Nie wejdziesz do mojego auta! Wchodzisz! Wchodzisz! Nie gadaj! O Ej, Zostaw! Marek, nie uciekaj! Wygoń go stąd on nie jest do tego. Wygoń go! Słyszysz? Ty Ja uciekam, a tego wygonie. Ty, on ucieka. O nie <śpuszczak> Ale go <śpuszczak> Okej, okay, ja jestem aktualnie na stacji, kupiłem sobie bardzo dobrą kawkę, taka mm pyszna kawka, mm, mm, mm. super pasta. W każdym razie, no cóż, Marek nie wrócił na wskazane miejsce, także musiałem odjechać, no bo przecież nie będę czekać na niego nie wiadomo ile. Nie wiem, czy ten typ go finalnie dorwał, czy go nie dorwał. Mam nadzieję, że go nie dorwał, bo grubo to wyglądało. No cóż, no ale muszę jakoś zakończyć ten odcinek, także no nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Tutaj wam powinno się coś wyświetlić, no i tutaj wyświetlą wam się ostatnie filmy. Pamiętajcie, że jak będzie 3 miliony subskrypcji, to ściągnę worek. Także subujcie. Do zobaczenia.